Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku e, z Margonem. Dzisiaj wyjątkowo bez Pawła, no niestety, pojechał gdzieś, nie ma go, więc muszę nagrywać sam, bez żadnych podpowiedzi i tak dalej, i tak dalej, bez gadania. E, jestem w świątyni, będziemy bić Mamlambo po raz kolejny. Poza odcinkami ubiłem z Pawłem też... A, no oczywiście. Oczywiście. E, jak żeby inaczej. Mluski zwój teleportujący, jak zawsze. No, taka torba to... Oj, przyjąłbym taką torbę. No ale cóż, piąty teleport chyba. Ale za to muszę się pochwalić, bo poza odcineczkiem e, biliśmy z Pawłem Mamlambo i dropnęły mi takie rękawice heroiczne, szafirowy chwyt węża. Są lepsze od moich poprzednich, mimo że na niższy poziom. Yy, więc sobie je założyłem. Kupiłem sobie też tutaj nową broń burzowa wiekiera do ekspienia, więc ten set mam na ekspienie, a ten mam na kolosy i tak dalej, i tak dalej. A gdzie jest pradawne wzgórze przodków? Aha, to jest tutaj. <laughs> Dobra, nieważne. Tu mam napisane przecież. Yy, ale okej, czyli będę mógł sobie się tepać na Mamlambo. Fajnie, fajnie. No ale ja się tepnę do Itan. Mm, pójdę sobie myślę jeszcze na orki. Ten Paweł wrzucił odcineczek ostatnio. Mówił, że boty latają na ekspowiskach. No w sumie to tak, jak w sumie to ma rację, bo jak siedziałem sobie na orkach, to właśnie cały czas, kurde, cały czas, kurde, były boty i mi wybijały orków. Ktoś z was mi tam pisał pod y, odcineczkiem, y, żebym postał sobie na jakiejś elitce, podrobił sobie itemy y, przez jakiś czas, to będę miał dużo hajsu, więc będę sobie zabijał orki, jakieś elitki pobijemy. Y, no i ten odcineczek nagrywam w tłusty czwartek. Są nagrody do odebrania. Czy nie wiem, czy będą, jak wrzucę. Ten odcinek się pewnie w niedzielę pojawi, ale w tłusty czwartek jest do odebrania właśnie ochronna oponka, yy, błogosławieństwo, słodziutki pączek, czyli możemy się zamienić w pączka i pięć zwojów teleportacyjnych, yy, możemy się tepnąć nimi gdzie chcemy. Więc myślę, że to jest nawet dobre. No, to jest lepsze niż mój drop z dzisiejszego Mamlambo. Yy, więc się cieszę, że takie coś mnie spotkało. I mam na wykorzystanie tego trzynaście dni. No, trochę czasu. Trochę to czasu niby jest. A właśnie, sobie nie zmieniłem na expienie.
Moja burzowa wekiera. Zobaczymy, czy gdzieś tu jest jeszcze może towar, może żyje. On może wydropić taki fajny, heroiczny naszyjnik na paladyna, który by mi się przydał. Nie ukrywam. No na orkach niby mogę trochę jeszcze tutaj poekspić. Jak na większości są właśnie te boty i tak dalej, i tak dalej, latają. Jak Paweł mówił. Ale tutaj wi- nie widzę póki co żadnego. Więc mogę sobie zabijać. Mm. Mhm. Towar będzie chyba jeszcze niżej. Tak mi się wydaje, z tego co pamiętam. Fajnie by było, jakby coś heroicznego dropnęło. Nie ukrywam. No ale no, zadowolony jestem z tych rękawic, naprawdę. To, to według mnie był dobry drop, naprawdę. Yy, no i nie ma towara. Ale jak będzie ktoś na Mamlambo, bo tu można tego kolosa w jeden, jednego na dzień bić, jak coś, ktoś tam napisze w jakiś dzień jutro czy coś takiego, to po prostu się tepnę. Nie będę musiał łazić. Nie będę musiał łazić, więc będzie o wiele bardziej wygodnie. A może by tak pójść do tego... Krogor on miał chyba? Ten drugi, druga elitka orków. Tak mi się wydaje, że Krogor to był. On tam na, mo na moją pos specyfikację postaci paladyn to nie dropi żadnych tam jakichś fajnych rzeczy. Ale może wypaść z niego coś na sprzedaż zawsze, nie? Sobie sprzedam i coś kupię. Hmm. Tarcza by mi się jakaś lepsza przydała, no bo ta tarcza, no ona jest taka, taka, taka se, nie? Więc tarczę bym z chęcią jakąś kupił. No i jakiś może, nie wiem, unikatową broń na, na mróz, czy coś takiego. Przydałoby się. Mm. Krogor, Krogor, to on był tutaj, w starym wyrobisku. Kurde, mylą mi się te klawisze jeszcze. Hmm. Sobie wejdziemy. Mo- może akurat będzie. Z tych orków też leci dużo itemów. Jest Krogor? Nie ma Krogora też. O kurde. Ktoś go już zabił. Tu mi ktoś coś napisał. A, to pewnie jak Lambo jeszcze biłem.
Z orków właśnie leci dużo itemów, więc e, hajsu też trochę z tego będzie zawsze. Paweł już tam widziałem, wbił sobie pięćdziesiąty pierwszy poziom. No, dokładnie. E, chcemy sobie wbić te sześćdziesiąte i tam stać na tym kolosie właśnie, co jest na sześćdziesiąty poziom. Czy tam któryś, nie pamiętam. Ale no coś koło sześćdziesiątego właśnie. Yy, I trochę zostać właśnie tam później na tym poziomie. Takie, takie są plany na rozgrywkę. Żeby podrobić jakieś itemy, zrobić sobie E Q. I później dopiero expić dalej. Na, na elitce dwójce na pewno ktoś będzie tutaj. Tak przeczuwam. A raczej byłoby za dobrze, jakby była pusta. Ale zaraz to... No oczywiście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób stoi na elitce dwójce. A to są na sześćdziesiątych poziomach, to ja nawet nie mam podjazdu, nie? pięćdziesiąty trzeci. To nie ma co tam stać nawet. Mm. A te, te itemy na tłusty czwartek, to one były do odebrania o tutaj. Jak sobie poje-, przeje-, się przejedzie na sam koniec, to jest tłusty czwartek i za zero S L można sobie odebrać. Fajnie. To jest na maga tropiciela. E, jakby ktoś z was chciał jakiś itemek, jakiś kordzik z Onyksu, sobie popatrzcie. Tak, taki, taki miecz na paladyna, rękawice pufa. No to, no to po prostu napiszcie w komentarzach, to m-, to tam, e, wam po prostu mogę. O! Tancerz, łowcy, wojownik, szczęśliwa kość, unikat. E, to po prostu na, napiszcie w komentarzach, nie, to tam za jakąś połowę ceny mogę wam odsprzedać, nie? Taniej niż jest na jakichś tam aukcjach. No mi się i tak nie, nie przyda, a zawsze mogę komuś pomóc. Więc po prostu napiszcie w komentarzach, jakbyście chcieli kupić za pół ceny tam najtańszego. Jak tam powiedzmy jakiś najtańszy kosztuje pięćset, to po prostu ja wam odsprzedam taki kodzik z Onyksu powiedzmy za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, nie? To nie będę na razie tego sprzedawał, oni wystawią na aukcję, tylko po prostu zostawię E Q. Jak tam ktoś napisze, to po prostu się w Margonem jakoś skontaktujemy.
Hmm, chyba że to... A nie, dobra. Ja wam nie mogę tego, kurde. Bo to jest związane z właścicielem. Kurde, kurde. Zapomniałem o tym. Zapomniałem o tym, no. Właśnie, czy to jest lepsze od tego, co mam teraz? Mamy siedemnaście. Nie, nie jest lepsze. No to taki na przykład, powiedzmy, uśmiech losu wam mogę, mogę jakoś tam odsprzedać. Bo uśmiech losu to mi się nie przyda. Więc jakby ktoś chciał na maga, paladyna lub tropiciela taki uśmiech losu, to piszcie w komentarzach. A teraz w międzyczasie sobie wbijemy czterdziesty ósmy poziom. O proszę, jest. Jest i czterdziesty ósmy poziom. Mm, tutaj wybijemy tych orków jeszcze. Tam z Pawłem założyliśmy Discorda. Yy, tam na jego kanale yy, jest wklejony link z zaproszeniem, więc jak coś, to zapraszamy na Discorda. Yy, na razie zbieramy powoli tam widownię, już tam kilka osób dołączyło. Yy, więc tam możecie sobie wejść na kanał Pawła i przyjąć zaproszenie Discorda. Ja wam podrzucę link do kanału yy, w opisie. Więc tam zapraszam, można dołączać. Fajny Discord społecznościowy. Mhm. A fajnie, że mi unik dropnął tutaj. To ten, ten sobie wystawię na aukcję w takim razie. Szczęśliwą kość. A ten uśmiech losu to tam piszcie, nie? Zobaczymy, czy jest jeszcze ten Krogor, towar. Fajnie by było, to bym sobie tam później jeszcze po odcineczku trochę postał na tej elitce. Mm-hmm. O, kolejny itemek, dobra, nice. I cyk. O! No proszę, dwa te. Fajnie, fajnie. Mm, chciałbym, jak będę bił tego mam Lambo, to chciałbym jakąś torbę wydropić. Torba by mi się bardzo przydała, jakaś tutaj czter-, z czternaście miejsca. Jakby miała, to by było naprawdę git. Ucieszyłbym się.
I możecie mi pisać, jakie ekspowiska jeszcze polecacie. Właśnie na te poziomy czterdziesty dziewiąty, pięćdziesiąty, gdzie tam sobie najlepiej wbijać ten level. Co jest z tym Krogorem, kurde, nie ma go. To przyjdziemy się jeszcze do towara. O, tutaj jeszcze te orki sobie pozabijamy, tych orków. No tutaj właśnie Paweł mi pomógł dobrać umiejętności jeszcze pod y, ten set do ekspienia. A ten pierwszy set to też tam są umiejętności dobrane pod bicie kolosów. Ja tam się dowiedziałem też, że żeby w szybkiej walce nasza postać używała y, umiejętności, no to trzeba kurde coś tam wykupić jeszcze. No ale na razie tego jeszcze nie zrobiłem, bo z taką ilością pieniędzy, jaką mam aktualnie, to się mi nie opłaca za bardzo. Musiałbym więcej pieniędzy sobie ogarniać i wtedy ewentualnie to wykupić. To moja walka automatyczna by była efektywniejsza. Czy ktoś tu jest? Proszę mi powiedzieć, towar? Czy towar żyje? Czy go ktoś ubił? Zobaczmy, zobaczmy. Świszcząca grota, poziom czwarty. Nie ma towara. Dziwne. Czy tu elitek nie ma, czy co? No dobrze. To w takim razie, widzowie, ja będę kończył dzisiejszy odcineczek, taki szybciutki, yy, informujący też właśnie o tym uśmiechu losu, o Discordzie i tak dalej, i tak dalej. Yy, wyekspię się do pięćdziesiątego, coś tam yy, jeszcze pobiję jakieś elitki może, no i nagram kolejny odcineczek. Yy, powiem co i jak tam, co tam mi się dropnęło, może z jakiegoś mam Lambo czy coś. A aktualnie dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeśli odcinek wam się spodobał, to łapeczka w górę, komentarz, subik, jeśli jesteście nowi. Odsyłam do kanału Pawła, tam dołączajcie do Discorda i dzięki za oglądanie. Siemanko, do następnego.